Wherever you go, I'll be under your skin.
I play the game that I will not lose at. I play the game that I will not lose at. I play the game that I will not lose at. Cross that line and I'ma rip you to shreds. I play the game that I will not lose at. I play the game that I will not lose at. I play the game that I will not lose at.
Cześć, siemandero drapieżniki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z mojej hodowli.
Cross that line and I'ma rip you.
Dzisiaj odcinek zapowiada się dość ciekawy, dlatego że za chwilkę na hodowlę wparują goście. Co prawda wparują tutaj tylko na moment, ale powinna pojawić się tutaj za chwilę ekipa, którą na pewno świetnie kojarzycie, bo Predators Cave robi się coraz bardziej popularne. W każdym razie dostałem propozycję wymiany od chłopaków w zamian za moją samiczkę węża zbożowego odmiany Snow Motley, która mieszka ze mną naprawdę od małego wężyka ją hoduje. Mieszkamy razem ponad 3 lata, ale pojawiła się oferta wymiany na innego węża, a jakiego dokładnie zobaczycie za chwilkę sami. Zapraszam! Moją wężulę Linkę, co niektórzy z Was być może kojarzą, bo parę razy przewijała się u mnie na kanale. W każdym razie trzeba ją odłowić. No, tutaj też pewnie łatwo nie będzie. Patrzcie, tutaj jeszcze jest jej skóra. I szczerze mówiąc, ja ją sobie chyba zostawię jeszcze na pamiątkę, bo mam jeszcze dwie takie zrzucone skóry. Poza tym naprawdę sporo czasu żyłem z tym wężem. Więc no, zdecydowanie będzie mi brakować. Zobaczcie, sama skóra jest już naprawdę dość gruba. A wężula albo już się na mnie czai, albo... O, proszę bardzo. Nie gryzę. No, w sumie ten ostatni raz mogłabyś mnie ugryźć. Patrzcie, jakie mi się piękne wężysko uchowało. No w każdym razie, szczerze, troszkę mi smutno, że ten ostatni raz mnie nie dziabnęła, ale patrzajcie, naprawdę kawał liny. Właśnie dlatego nazwałem ją Linka. No dobra, Lineczko, dzisiaj zmieniasz właściciela. Dostaniesz chłopa i mam nadzieję, że jeszcze będziesz mieć dzieciaki, bo tutaj też dogadałem się, że jeśli tak się stanie, to jakiś maluszek po tej mojej kochanej wężuli może do mnie trafi. Dobra.
Złapana. W takim razie teraz czekamy tylko na ekipę Predators Cave. No mówię, naprawdę mi szkoda, sumienie cały czas mnie gryzie, ale wymieniam ją dlatego, że wiem, że ten wąż po pierwsze jedzie w naprawdę dobre ręce, a po drugie, no tak jak przed chwilką wspomniałem, czeka już na nią samiec, więc no mam nadzieję, że będzie Ci dobrze, Linka, mam nadzieję, że zostaniesz matulą, może jeszcze któreś z Twoich dzieci nawet wychowam, zobaczymy.
No siemano, siemano.
Zapraszam, Grześ.
No. To jest Lidia hodowla fajna.
No powiem Ci, że jak coś Ci się podoba, no to spoko, nie?
Co mi się podoba? No to o, braszka, która wyliniała.
Mam ładne poe. No, dokładnie.
To już mi się podoba.
Tutaj mam kolejne, Boechmej ładne, podrośnięte.
Fajne, fajne.
Parka. Mam parkę, oprócz tego jeszcze mam ładne poe.
Dobra, Szymon, weź się na chwilkę obróć. Ja wyjdę.
<laughs> Salej Ci się podoba?
Dobrze? Podoba się. Dobra, czekaj, załatwmy ten temat, co mamy najważniejszy.
No to mogę. Tak, to jest twoja lianka.
Dużo mniejsza od samczyka.
No ja ci mogę przesłać, jak chcesz tego. Wow, co ty gadasz, to jest kropek?
To jest pan Kropek.
Ale czad. Co ty gadasz?
Na wymiankę. Nie bój się, nie strzela.
Poczekaj. Nie?
Nie, spokojnie.
Ale czad, co wy gadacie?
Jest spokojny jak baranek.
Ale dobany, co ty gadasz?
No, powinieneś być zadowolony. Bardzo spokojny jest, nie strzela. Tylko karmiony był w tym tygodniu.
Wow.
To za tydzień dopiero.
Liankę musisz sobie nakarmić.
Nie ma problemu.
Bo jeszcze nie zjadła, nie zdążyłem.
Chodź tu, panienko.
I co myślisz?
No piękna.
Ładna Snow też, nie?
Mhm. Strzela czy nie strzela? Powiedz mi.
Ona lubi.
Lubisz strzelić?
Dzisiaj mnie nie chapnęła na ten przykład, aż byłem zdziwiony, ale jak jej się chce żreć, to lubi strzelać, no.
No i dobra.
No.
Super jest.
Także, no to dobra.
Do samochodu, bo mam...
Tu jest dla ciebie mały prezent ode mnie, słuchaj.
O.
To są elegansy, a w tym Eppendorfie jest zajebisty sosik, to sobie możesz testować, tylko naprawdę ostrożnie z tym.
No. Nie ma problemu, a ja jeszcze będę musiał cię poprosić, żebyśmy zeszli.
Tak.
Trochę za dużo mi się usypało wylęgu.
Mhm.
To se zaraz przyniesie.
Aha, bo ty wylęk jeszcze.
To se przyniesiesz wylęg.
Dobra, dobra, to jeszcze to zabierasz.
No w każdym razie wizyta zaliczona i jest super.
No, a jakbyś chciał coś stąd, to nie krępuj się, pisz, dzwoń i wiesz.
Nie, nie, wujo. Dogadamy się.
Jasne, że tak.
Zajebista sprawa, kiedy ekipa z Predators Cave przywozi ci pytona do domu na wymianę za węża zbożowego i mało tego, dostałem jeszcze naprawdę pokaźną ilość wylęgu karaczana tureckiego. W każdym razie moja zbożóweczka pojechała z Grzesiem do niego, już czeka na nią samczyk i dogadaliśmy się w ten sposób, że owszem, wymienimy się, nie ma problemu, ale jednego maluszka po mojej zbożóweczce no nie ma siły. Muszę dostać, bo inaczej bym się nie zgodził. W każdym razie serdeczne dzięki za wymianę i oczywiście Grzesiu zapraszam ponownie. Pozdrawiam serdecznie także Maję, która dała mi tutaj bardzo fajny prezent w postaci takiej laurki. No powiedzcie sami, czy to nie jest przeurocze? Naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję, Maju, serdecznie Cię pozdrawiam. A teraz przechodzimy do unboxingu paczki, bo przyszła paka z nowymi pupilami. Co tam jest i jak mają się zwierzaki, za chwilkę sprawdzimy. Tutaj mamy paczkę, która przyjechała do mnie wczoraj, ale nie miałem kompletnie czasu jej otworzyć, gdyż byłem poza domem. Paczkę przysłał Łukasz Kryza, także za chwilkę zobaczymy, jak wygląda tutaj zawartość. Pierwsze, co widzimy, to warstwa izolacyjna, ale uwierzcie mi, że w tym pudełku nie kryje się ani jeden, ani dwa pająki, bo będzie tego znacznie więcej. Dzisiaj do pomocy taki nożyk modelarski, bardzo fajna, nieduża i bardzo ostra kosa. Dobra. Zobaczymy. O kurde, 666. To nie wygląda za dobrze. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z okultyzmem. Miejmy nadzieję, że nie wyskoczy z tego pudełka jakieś demoniczne gówno i nie będzie próbowało mnie zeżreć. Dobra, spójrzmy. No, kartonik całkiem gruby, przyznaję. Całkiem gruby. Ciekawe, czy uda mi się... Wow, jak to siedzi mocno. Ja pierdzielę! Gościu, jak ty to tam wsadziłeś? Ja pierdykam. Dobra, słuchajcie, jest HP, który jest jeszcze naprawdę minimalnie ciepły, co mnie ciekawi, bo kurczę, już nie powinien być ciepły. No i tutaj na koniec oczywiście najważniejsze. Wiecie, co jest? No właśnie. Jest to bardzo potrzebna rzecz, jeśli nie najważniejsza przy kupnie pająków objętych konwencją waszyngtońską, czyli CITES. Dobra, jeśli chodzi o zawartość kartonu, to chyba wszystko. Tak, to wszystko, więc karton idzie na bok, a my zaglądamy sobie tutaj. Może spróbujmy już zrobić to bez żadnych cięć. Dobra, to też na bok.
Pyk. I wiecie co? I tu już powinien być styroboksik. Tak jest! Dobra. Fajnie, bo dwie warstwy izolacyjne przynajmniej tutaj były, więc nie powinno się nic stać, zwłaszcza że paczka dojechała do mnie, jeszcze był w niej hitpack i naprawdę przyjechała w krótkim czasie, więc naprawdę nie powinno być tu żadnej awarii. Kurde, jaka ta taśma malarska jest twarda. Nożyk modelarski, szczerze mówiąc, mógłby się tu złamać, ale dobra, chyba się udało i... Dobra, mamy tutaj mój pakunek, który najbardziej mnie interesuje. No, powiem wam, że po otwarciu tej paczki przyrost na hodowli po raz kolejny i to wcale nie mały, bo mamy tutaj, proszę ja was, 20 sztuk Tlitocatl albopilosus, odmiana z Nikaragui. Woo! Czad, ale już powiem wam, wygląda, że wszystkie pajączki dojechały całe i zdrowe. Przynajmniej na pierwszy rzut oka się tak wydaje. Dobra, weźmy sobie może dwa losowe ependorfy i zobaczymy. No dobra, to może starą niezawodną metodą weźmy sobie dwa lub trzy losowe ependorfiki i badamy. Żyjesz, majster? Halo? Żyję bez problemu najmniejszego. Dobra. Pierwszy. Bez problemu, może teraz gdzieś tutaj z centrum. O, tutaj to zdecydowanie młody żyje. Bez problemu, nawet nie muszę tego otwierać. A i może jakiś taki najmniej widoczny. I tutaj bingo. Wszystko jest żywe, kochani. Teraz sobie tylko policzymy jeszcze, czy zgadza się ilość, bo to jest dla mnie dość ważne. No wiadomo, zresztą każdy, kto płaci za coś, chciałby otrzymać swój towar, więc dobra, 4, 7, mamy dyszkę, 13, 16, 19. Oj, nawet jest gratisik, wychodzi na to, bo wygląda na to, że są 22 sztuki. Kurde, czy ja się walnąłem? Czekajcie. Jeszcze raz. 2, 4, 6, 8, dycha, 2 na 4 na 6 na 8. Nie, jest oczko. O kurde, w takim razie naprawdę serdeczne dzięki. Szczerze mówiąc, w dzisiejszym odcinku jestem naprawdę zadowolonym chłopem, no bo zobaczcie, nowy pyton, teraz 21 ptaszników kędzierzawych, wszystko legalnie, z zaświadczeniem o urodzeniu w niewoli, także nie ma się do czego przyczepić, choćbym chciał. Przesyłka jechała z hitpackiem, przyjechała szybko, więc kolegę Łukasza naprawdę serdecznie Wam polecam. A i serdecznie dziękuję właśnie Łukaszowi jeszcze za zaufanie, dlatego że ta paczka, mimo że nie została jeszcze przeze mnie opłacona, już do mnie dotarła, już jest u mnie na hodowli, pajączki już są moje, więc naprawdę tutaj bardzo serdecznie dziękuję za tak duże zaufanie do mojej osoby. Kto wie, może jeszcze będę mieć okazję się zrewanżować za to zaufanie. W każdym razie nie przemyślałem, kochani, jednej bardzo ważnej rzeczy. W co ja to przełożę? Nie mam żadnej... Nie, mam chyba około 10 wolnych kliszówek, które muszę wyczyścić. I teraz, no, trzeba będzie kombinować. Dobra, to teraz pokminimy. To teraz tak. Fotografa w okolicy brak. Hodowcy, od którego mógłbym pożyczyć kliszówki, brak. Moczboksów brak. Ej, właśnie, moczboksy! Apteka! Pasuje! Ziomy, śmigam do apteki. Moi drodzy, nowe domki dla pająków już przygotowane. Część włożę sobie do tych moczboksów, część przełożę sobie po wyczyszczeniu kliszówek do kliszówek. Także zabieram się do pracy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to wiadomo, zostawiaj palucha, uderzaj w dzwoneczek i widzimy się w kolejnym odcinku już w przyszłym tygodniu. Nara!
Spider-Chrum robi tupu tup jak to Spider-Chrum. Kto by sieć chciałby mieć, dobry żart, świnki wart. Oto właśnie un to Spider-Chrum.